Lat 70. Dom wyglądał na zniszczony. Pomimo to tata zdecydował się podejść do drzwi. Zanim zapukał, zauważył karteczkę na drzwiach. Wejdź, zaraz wracamy. Tata nie lubił wchodzić do czyjegoś domu bez właścicieli, ale skoro tak napisali, wszedł. Zaczął naprawiać gnicie drewna przy oknach. Po godzinie coś usłyszał i poszedł sprawdzić. Na podjeździe nadal nie było nikogo oprócz jego vana. Halo? Zawołał. Usłyszał tylko dźwięk zatrzaskujących się drzwi. Ojca nie łatwo było wystraszyć, był znany z bijatyk w barach. Ale wtedy powiedział, że zaczął się bać. To go zirytowało, więc zaczął tupotać po domu. Zauważył, że tylne drzwi są szeroko otwarte i prowadzą na zarośnięte podwórko. Zamknął je i wrócił do pracy, ale postanowił dokładniej obejrzeć dom. Na dole wszystko było względnie czyste, choć zaniedbane. Ktoś tam mieszkał, jednak nie dbał o porządek. Poszedł na górę. Podobnie, czysto, ale zniszczone. Coś mu jednak nie pasowało. Miał złe przeczucia. Ostatni pokój na końcu korytarza był zamknięty. Był to jedyny zamknięty pokój. Drzwi były zaklinowane, ale tata zdołał je otworzyć. To była sypialnia, cała żółta z żółtymi meblami. Zauważył gnijące drewno przy oknie. Miał naprawić tylko 3 okna, a to było czwarte. Podniósł parapet i zobaczył schowane między ścianami papiery i różne przedmioty. Wyciągnął je i zaczął przeglądać. To były głównie fotografie. Zdjęcia przedstawiały małego, śpiącego chłopca. Tata rozpoznał mnie i ten parterowy pokój. Pamiętał też moje opowieści o błyskających światłach. To nie była moja wyobraźnia. Ktoś robił mi zdjęcia, gdy spałem przez prawie rok. Okazało się, że nie było zdjęć innych chłopców. Ktoś robił zdjęcia tylko mnie. Oczywiście tata zadzwonił na policję. Właścicielami domu była starsza para z Vancouver, którzy używali domu jako letniskowego. Od lat tam nie byli i nie mieli pojęcia o rachunkach za prąd, zdjęciach, czy tym, że zatrudniono mojego tatę. Sprawa utknęła w martwym punkcie. Miałem mnóstwo pytań. Dlaczego ktoś, kto mieszkał tak daleko, jeździł nocą pół godziny, żeby robić zdjęcia właśnie mnie? Skąd mnie znał? Skąd wiedział o mieszkaniu? I dlaczego po tylu latach ta osoba wezwała mojego tatę, żeby znalazł te zdjęcia? Tata miał odpowiedź na jedno pytanie, która mnie jeszcze bardziej przeraziła. Okazało się, że poszedł pod zły adres. Zapisał go błędnie. Policja sprawdziła nagranie z sekretarki i okazało się, że został wezwany do innego domu, całkowicie niewinnego faceta. To był przypadek, który doprowadził go do tego domu i zdjęć. Więc kto zostawił tę karteczkę na drzwiach?